Dobra, zaczynamy w klęku podpartym, rozruszamy kręgosłup, czyli najpierw przejście z kociego grzbietu do pozycji krowy. Większość z ćwiczeń będziemy wykonywać po 10 powtórzeń, więc od tego zaczynając 10 razy maksymalnie zaokrąglij kręgosłup, a potem przejdź do przeprostu i unieść głowę. Nie musisz za wszelką cenę spoglądać do sufitu. Chodzi o to, żeby pobudzić na początek w taki delikatny sposób twoje plecy. W kolejnym zadaniu będziemy z psa z głową w dół robić wejścia do wykroku i tu w zależności od twojego czasu ja sugeruję, żeby robić po 10 na każdą ze stron, bo to jest jedno z takich zadań, które potem ułatwi wykonywanie kolejnych. Jeśli chodzi o samą technikę, to istotne jest to, żeby utrzymywać względnie proste plecy, na pewno nogi proste w kolanach, próbując wbijać pięty w podłogę, będziemy dodatkowo rozciągać całą przestrzeń z tyłu uda. Tu możesz czuć rozciąganie w dole podkolanowym i to jest zupełnie normalne. Ręce proste w łokciach, głowa powinna chować się między barkami, a z każdym stawieniem stopy koło dłoni upewnij się, że twoja stopa jest ustawiona na wprost, natomiast kolano powinno rotować delikatnie na zewnątrz względem linii palców. Jak zbierzesz po 10 powtórzeń na każdą ze stron i będzie ci mało, to zawsze możesz ten film spauzować, zostać w tej pozycji przez chwilę, tak żeby jeszcze tak biernie rozciągnąć w samym wykroku. Ewentualnie z każdym powtórzeniem możesz pogłębiać. Czyli jak stopa znajdzie się koło dłoni, kilka razy wykonaj taki ruch biodrem. Następnie lecimy 10 razy łokieć do ziemi, ręka nad głowę. I tutaj staraj się, żeby duży palec twojej stopy cały czas był przyklejony do ziemi. No i wiadomo, łokciem sięgasz jak najgłębiej. Ręka powinna być prosta w łokciu, a twoja głowa pracuje razem za nią, czyli spoglądasz do sufitu z każdym powtórzeniem. I tak jak we wszystkich zadaniach, istotna jest też praca oddechem, czyli kiedy ręka idzie do sufitu, dodajesz wydech. W dół jest nabranie powietrza, a w górę do sufitu dodajesz wydech. W kolejnym zadaniu, również przez psa, będziemy wchodzić do gołębia. Czyli po pierwsze, starasz się ustawić maksymalnie kąt prosty w kolanie. Im ten kąt jest większy, tym lepiej, bo wtedy to rozciąganie pośladka i tej bocznej taśmy będzie mocniejsze. Ja tutaj wykonuję pogłębienie na dwóch pozycjach. Czyli najpierw robię skłon klatką piersiową w kierunku kolana, a potem drugi skłon w kierunku stopy, co jeszcze bardziej rozciąga cały bok. Więc jeżeli jesteś w stanie, to rób na dwa skłony. Jeżeli samo pogłębienie na wprost jest dla Ciebie wystarczające, zostań przy tym wariancie. I tutaj jeśli chodzi o szczegóły, to też ważne jest, żeby nie kłaść pośladka na ziemi, tylko staramy się trzymać kolce biodrowe skierowane cały czas na wprost.
Jeżeli będziesz czuć, że już twoje barki są zmęczone od tego, możesz robić przerwy w międzyczasie albo zostać w pozycji gołębia i wykonywać same pogłębienia, czyli klatką piersiową skłaniać się w kierunku kolana i stopy i potem bez konieczności wykonywania przejścia przez psa z głową w dół robić zmianę na drugą nogę. Ważne jest to, żeby symetrycznie pracować na obu stronach po tyle samo powtórzeń. Ja tutaj również robię 10 takich zestawów na każdą ze stron. To jest moja taka poranna rutyna i lubię, kiedy ta rozgrzewka jest taka obszerniejsza, bo potem fajnie przygotowuje mnie to do reszty dnia. Następnym zadaniem będzie ustawienie się w pozycji 90-90. Zaraz przejdę do tego, ale już zacznę mówić, co jest istotne. I tak jak w gołębiu dążymy do tego, żeby kąt w stawie kolanowym był zbliżony do kąta prostego, o tyle w pozycji 90-90 to jest konieczne. Dlatego pierwsze 10 powtórzeń wykonaj z rękoma ustawionymi za sobą, podpierając się podłogi. I jeżeli ten wariant już jest wymagający, to przy nim zostań. Ale jeżeli czujesz, że nie sprawiło ci to większego problemu, to kolejną dziesiątkę zrób z rękoma uniesionymi, tak żeby nie dotykać podłogi za sobą. I przejścia powinniśmy wykonywać przechodząc przez pięty, czyli również w stawach skokowych staramy się zachować kąty proste. Za każdym powtórzeniem kolana powinny się zbliżać maksymalnie do podłogi, no i klatka piersiowa, ile to możliwe, powinna być wyżej, czyli staramy się, żeby ta pozycja nie była wygięta. Następnie ja przytrzymuję rękoma swoje kolano, a samą nogą staram się to kolano unieść. Ręce mi to uniemożliwiają i wykonuję 10 takich pulsacyjnych powtórzeń. Po wykonaniu dziesiątki unoszę nogę z tyłu, ale ręce nadal zostawiam na kolanie. Jeżeli będzie to dla Ciebie trudne, możesz ręce położyć na ziemi i zrobić dokładnie to samo, ale lekko się pochylając w tej pozycji, dzięki temu łatwiej będzie unieść tą piętę z tyłu. No i przechodzę przez 90-90 i drugą stronę powtarzam, czyli znowu 10 razy pulsacyjnie staram się unieść kolano, a rękoma to blokuję, a potem 10 razy uniosę piętę nogi z tyłu tak wysoko, jak jestem w stanie. Im mniejszy ruch tutaj w całym ciele i im bardziej wyizolowany ruch nogą, tym lepiej. Więc staraj się nie przesuwać pozycji ciała, tylko starać się unieść samą nogę. Okay. W kolejnym zadaniu przechodzę do pozycji żaby i tutaj staramy się utrzymać szeroki dystans między udami. Jeżeli to możliwe, plecy powinny być proste i pulsacyjnie 20 razy pogłębiamy tą pozycję. Zwróć uwagę, że staram się nie opuszczać głowy, czyli próbuję zachować moją głowę w jednej linii z kręgosłupem, a moje wewnętrzne strony stóp są oparte o podłogę. Wcześniej upewniłem się też, że pięty są na wysokości kolan, czyli nie mogą się ze sobą zbliżać, tylko cały czas utrzymujemy 90 stopni w kolanach. I wykonuję te pogłębienia z przedramionami na ziemi, żeby zaraz potem, po 10 powtórzeń na każdą ze stron, zacząć unosić ręce do sufitu.
I pamiętaj o tym, żeby podczas podnoszenia rąk do góry nie wychodzić z pozycji żaby, tylko przeciwnie, cały czas starać się biodrami sięgać, tak jakbyś chciał usiąść na podłodze za sobą. Jak zbiorę po 10 takich ruchów rękoma na każdą ze stron, przejdę do drugiego zadania, też w pozycji żaby, również starając się z niej nie wychodzić, czyli będę próbować unosić nogi z tyłu. Tak jak w poprzednim zadaniu przy pozycji 90-90, staramy się odseparować ruch samą nogą. Jeżeli to możliwe, to nasz core nie powinien przy tym pracować. Czyli same nogi się wznoszą na zmianę, raz jedna, raz druga, po 10 na każdą ze stron. I ta pozycja żaby jest świetnym rozpoczęciem do przejścia do pół żaby, czyli jedna noga będzie wyprostowana i na tej stronie będziemy się skupiać, druga natomiast zostaje w tej samej pozycji. I również wykonuję pogłębienia, ale tym razem utrzymuję się na nadgarstkach, czyli wybrałem sobie wyższą pozycję i 10 razy pulsacyjnie staram się zbliżyć biodra do ziemi. Po 10. powtórzeniu dodaję rotację, czyli moja stopa teraz z każdym powtórzeniem kieruje się do sufitu. Noga, która pracuje, to jest ważne, jest prosta w kolanie, natomiast ta, która została na podłodze, cały czas wewnętrzną stroną jest skierowana do podłogi i ten kąt, który mam między moimi udami, również powinien być tak duży, jak to możliwe. Czyli pracujemy w kącie rozwartym. Jeżeli odczuwasz mocny dyskomfort w kolanie, możesz palce stopy tej nogi, która jest zgięta, oprzeć o podłogę i wtedy unikniesz tego nieprzyjemnego uczucia w kolanie. Natomiast jeżeli nie sprawia Ci to problemu, zostaw kolano w tej rotacji wewnętrznej. No i znowu 10 pulsacyjnych ze stopą na podłodze i 10 pulsacyjnych z rotacją stopy, kierując ją do sufitu. Teraz przechodzę do leżenia na plecach. Ręce mam rozstawione na kształt literki T i na zmianę raz jedną, raz drugą nogą staram się sięgnąć do dłoni, przy czym próbuję zachować plecy przyklejone do podłogi. I ta druga noga, która nie pracuje, cały czas powinna być w tym samym miejscu, czyli nie ciągnę jej za sobą, tylko próbuję zachować ją cały czas na macie. To jest dla mnie taki wyznacznik tego, że rozciąganie w tym odcinku lędźwiowym będzie mocniejsze. Noga, która pracuje, jest prosta w kolanie i z każdym powtórzeniem dodaję wydech, czyli kiedy moja stopa idzie do dłoni, w tym momencie daję mocny wydech. Teraz ustawiam się w pozycji bocznej i 10 razy otwieram w maksymalnym zakresie, prowadząc od dłoni w pełnym ruchu za siebie, tak jakbym chciał sięgnąć do podłogi. Ważne jest to, żeby kolano nogi zgiętej cały czas było przyklejone do podłogi, natomiast ta druga noga powinna być wyprostowana. I tutaj również istotny jest wydech, czyli każde otwarcie pozycji to jest dodany wydech. Po 10. powtórzeniu Robię obroty rękoma wokół całego ciała, czyli wysuwam dłoń od dłoni i prowadząc rękę po linii podłogi, przechodzę aż do wysokości biodra, żeby znowu złączyć rękę ze sobą i zrobić kolejne powtórzenie. I tak 10 razy. Po 10. przejdę na drugą stronę i wykonam 10 kolejnych powtórzeń na drugą stronę. Jeżeli w tym zadaniu nie jesteś w stanie sięgnąć podłogi, to nie przejmuj się, bo to może przyjść z czasem. Ewentualnie możesz dodać do tego jakiś ciężar, który ułatwi ręce sięgnąć do podłogi. A, jeszcze zapomniałem o jednej ważnej rzeczy, czyli zawijaniec. Ta noga, która była wyprostowana, muszę przyciągnąć piętę do pośladka. Staram się maksymalnie zwiększyć dystans między moimi udami, a drugą ręką pilnuję, żeby kolano cały czas było przyklejone do podłogi. I w takiej pozycji bark unoszę i odkładam do podłogi 10 razy pulsacyjnie, robiąc to z wydechem. I dopiero teraz zmieniam stronę, czyli znowu powtarzamy. Noga od sufitu jest zgięta, ta od podłogi wyprostowana, dłoń na dłoni i 10 razy otwieramy pozycję. Staraj się raczej tą ręką, która pracuje, sięgać wyżej niż linia barku, a nie w kierunku biodra. Czyli w tym ćwiczeniu powinieneś czuć nie tylko rozciąganie samych pleców, ale też klatki piersiowej. Więc jeżeli dłoń będzie powyżej linii barku, to rozciąganie będzie zdecydowanie mocniejsze. No i standardowo, każde otwarcie jest wydech, pilnuję, żeby kolano się nie uniosło, to które jest zgięte. I po 10. 10 razy obracam ręką wokół ciała. Tutaj też wolałbym, żeby ta ręka, która pracuje, była prosta w łokciu, o ile to możliwe, więc nie pilnuj za wszelką cenę tego, żeby prowadzić ręką po ziemi. Raczej skup się na tym, żeby ten ruch był maksymalnie obszerny z zachowaniem prostego łokcia. I po 10. obrocie chwycę za piętę, za stopę tej nogi, która jest w tym momencie wyprostowana i przyciągnę piętę do pośladka. Samo to przyciągnięcie już sprawi, że będę czuć takie specyficzne rozciąganie z przodu uda. No i na tym nam zależy, ale pilnujemy, żeby ta druga noga cały czas była przyklejona do podłogi. Dlatego drugą ręką sięgnę po nią, przykleję do ziemi i teraz dopiero zaczynam pracować barkiem. Każde zamknięcie pozycji to jest wdech, a potem próbując plecami dojść do podłogi, obszerny wydech. Jeżeli czujesz, że ta pozycja przynosi Ci ulgę, możesz zostać w niej, zostać po prostu w tym rozciąganiu i potrwać w nim dłużej. To nie ma konieczności wykonywania tego dynamicznie. Ja tą swoją rutynę praktykuję za każdym razem o poranku, więc łatwiej mi jest robić to w taki energiczny sposób, bo dzięki temu czuję, że nie zasnę, tylko po prostu się pobudzam. Okay.
Po zrobieniu tego zadania przyszła pora na aktywację w pozycji planka bocznego. I pierwsze 10 powtórzeń zrobię na zgiętych kolanach i tutaj zachowuję kilka podstawowych zasad, czyli łokieć jest na wysokości barku, ten, który oparty o podłogę, głowa wycofana, ręka skierowana do sufitu, no i biodro wysoko i staram się 10 razy unieść nogę w maksymalnym zakresie, ale tak, żeby zewnętrzna krawędź stopy nadawała kierunek, a nie żeby ta stopa opadała luźno. I to samo robię dla drugiej strony. Czyli biodro wysoko, głowa cofnięta, ręka w sufit i 10 razy podnosimy w maksymalnym zakresie. I to ćwiczenie jest nie tylko na mięśnie skośne brzucha, ale może i przede wszystkim na mięśnie pośladkowe średnie, które powinny być mocno odczuwalne po wykonaniu tej dziesiątki. Jeżeli nie wchodzi Ci to tak jak powinno, to możesz zrobić ten wariant na prostych nogach. Natomiast jeżeli ta wersja jest dla Ciebie zbyt trudna, to zostań przy poprzedniej. I to dotyczy również kolejnych i wcześniejszych zadań. Jeżeli któreś zadanie jest dla Ciebie trudne do zrobienia, to spróbuj wybrać sobie łatwiejszą opcję albo zostań przy poprzednim zadaniu, zrób więcej powtórzeń. Ewentualnie możesz też po prostu przeskoczyć całe ćwiczenie i przejść do kolejnego. To nie ma w tym nic złego. No i cyk. Znowu bioderko w górę, głowa wycofana, ręka w sufit i 10 razy unosimy nogę prostą w kolanie. I tutaj znowu zewnętrzna krawędź stopy nadaje kierunek, a nie palce. Czyli staramy się nie otwierać w biodrze, tylko wykonywać taką mocną elewację z ruchu pośladkiem. Kolejna dziesiątka i to już jest takie ćwiczenie, przy którym można się nieźle zmachać, ale to dopiero początek, bo teraz leżąc na macie przyciągamy pięty blisko pośladków. Wklejamy najpierw brzuch w podłogę, czyli to jest ważne, żeby to każde powtórzenie inicjować od napięcia mięśni brzucha, a dopiero potem unosić biodra. Każde powtórzenie wykonuję energicznie, czyli moment, kiedy rozpoczynam, to jest napięcie brzucha, potem strzał biodrami w górę i świadome dopięcie pośladka. Dlatego łatwo tam zauważyć taką krótką pauzę. I w tym przypadku robię aż 20 powtórzeń, dlatego że pośladek jest mięśniem, którego ciężko jest przepracować, więc lepiej zrobić trochę więcej niż za mało. A jego aktywacja jest bardzo istotna w ogóle na cały dzień, ale też przed treningiem. Żeby jeszcze bardziej skupić się na tym, żeby to oba pośladki rzeczywiście były zaangażowane, wykonam ćwiczenie na każdą ze stron, czyli jedna noga idzie w górę, ona nie musi być tak wysoko, wystarczy, że pięta będzie tuż nad podłogą. A druga noga, która zostaje na ziemi, w tym przypadku zostawiam całą stopę, ale możesz też zrobić tak, że tylko pięta będzie oparta o ziemię.
No i dokładnie tak samo jak w przypadku poprzedniego zadania, czyli glute bridge, teraz podnosimy biodra, rozpoczynając od napięcia brzucha i każde powtórzenie jest z mocną świadomością tego, że podnosząc biodra w górę, musi się spiąć tyłek. Ok, skoro już leżę na ziemi, to wykorzystam to do tego, żeby jeszcze bardziej przeorać brzuch, czyli dead bug. Prostuję 10 razy jedną stronę, a potem zmienię i 10 razy wyprostuję drugą. Najważniejsze jest to, żeby pilnować odcinka lędźwiowego. Tutaj całe plecy muszą przylegać do podłogi, nie ma prawa tam zmieścić się nawet kartka papieru, więc tak mocno napinaj brzuch przed każdym powtórzeniem, żeby ta przestrzeń na odcinku lędźwiowym była cały czas wypełniona. Poprawnie wykonane zadanie powinno się zakończyć tym, że pięta zatrzymuje się nad ziemią, kciuk również, a obie kończyny, które pracują, są wyprostowane w pełni i wracają do zgięcia w 90 stopniach. Zrobiłem po 10 powtórzeń na każdą ze stron, a teraz alternatywnie, czyli na przemian, raz prawa, raz lewa. Do wyprostu prowadzę przeciwne kończyny, czyli prawą rękę i lewą nogę, a potem lewą rękę i prawą nogę. Powrót zawsze to jest ta sama wysokość, czyli dłonie skierowane do sufitu, kolana zgięte na wysokości bioder, stawy skokowe pracują aktywnie i z każdym wyprostem dopięty pośladek, pięta nadaje kierunek ruchu. I zbieramy po 10 powtórzeń na każdą ze stron. No to teraz pora pobudzić barki. Palce dłoni kieruję za siebie, pięty blisko pośladków i unoszę biodra w górę, rozciągając właśnie przedni akton barku i staram się, żeby moja głowa pracowała razem z resztą kręgosłupa. To nie jest łatwe zadanie, więc jeżeli nie jesteś w stanie tych bioder unieść wysoko, to możesz rozstawić dłonie nieco szerzej. Dla mnie dobrym wyznacznikiem jest szerokość maty, czyli staram się, żeby obie moje dłonie cały czas były na macie, pilnuję, żeby palce były skierowane do tyłu, pięty nie zmieniają swojego położenia i unoszę biodra. W tym wypadku 20 powtórzeń, dlatego że to ćwiczenie mi świetnie wchodzi na barki i czuję taki bardzo duży relaks po nim, więc wykonując kolejne zadania jest mi o wiele łatwiej, jeżeli moje barki są w tym ćwiczeniu rozciągnięte. Po 20 powtórzeniu zrobimy kolejne zadanie i to będzie rozciąganie przedramion. Palce dłoni kieruję na siebie, ustawiam się w pozycji klęku podpartego i 10 razy pulsacyjnie, pilnując, żeby cały czas powierzchnia dłoni była przyklejona do ziemi, rozciągam przedramiona, próbując usiąść na podłodze. I tutaj też zachowaj proste plecy, głowa jest w pozycji neutralnej. Następnie palce kieruję na boki i krążę barkami. 5 obrotów wykonuję w jedną, potem 5 obrotów w drugą stronę. Palce dłoni powinny być rozstawione szeroko. Dzięki temu będziesz czuć rozciąganie wszystkich paliczków i całej powierzchni nadgarstka.
Po kolejnym obrocie o podłogę opieram pięści, będę otwierać dłonie i zamykać, dociążając grzbiety dłoni. Jeżeli czujesz, że to jest zbyt intensywne, ustaw swoje dłonie bliżej kolan, czyli im dalej jesteś wychylony, czyli im większa jest dźwignia, tym rozciąganie w nadgarstkach będzie mocniejsze. Jeżeli czujesz, że są one wrażliwe, możesz na zmianę otworzyć raz jeden, a potem dopiero dodać drugi. W kolejnym zadaniu prawą dłoń ustawiłem w miejscu lewej, a lewą pracuję 10 razy dynamicznie od podłogi do sufitu. I teraz zmieniam stronę, to samo robię na drugą. I być może tego nie widać, ale z każdym powtórzeniem dodaję wydech. Palce dłoni staram się, żeby cały czas były otwarte i sięgam nimi w kierunku sufitu. Następnie, leżąc na brzuchu, ustawiam sobie rękę na wysokości 45 stopni, przerzucam nogę, przetaczam się całym ciałem i jeszcze drugą ręką próbuję sięgnąć tej ręki, która leży na podłodze. Wystarczy mi tutaj 5 powtórzeń, bo po piątym dodam zgięcie łokcia, czyli ramię zostaje w tej samej pozycji, przedramię się ugina do 90 stopni i znowu przerzucam nogę, drugą ręką próbuję sięgnąć, dodając wydech. Na drugiej stronie analogicznie, czyli najpierw ręka 45 stopni, przytaczam się na jej stronę, a potem dodam zgięcie łokcia i wykonam kolejne 5 powtórzeń. I tutaj ręka, która próbuje sięgnąć tej, która leży na ziemi, również powinna pracować w takim zakresie, żeby to rozciąganie w klatce piersiowej było jak największe, czyli bliżej barku niż biodra, więc wyżej, a nie nisko. No i po 10. powtórzeniu przyszła pora na aktywację góry pleców. Wykonuję 3 literki. 10 razy unoszę ręce proste na wysokości literki I, czyli są skierowane na wprost. Potem 10 razy na wysokości literki Y, czyli 45 stopni. I ostatnia dycha to jest 90 stopni, więc literka T. Staram się, żeby moje kciuki były skierowane ku górze, a żeby moja głowa nie zmieniła swojego położenia. Czyli cały czas nos blisko maty. No i na sam koniec jeszcze taki finisher, obroty rękoma wokół całego ciała. Ja tutaj robię 10 powtórzeń, żeby już nie zamulać w tym filmie, ale zazwyczaj jeżeli robię to w formie rozgrzewki albo takiego przygotowania przed dniem, to lubię poczuć takie lekkie zmęczenie mięśni, więc robię tam 20-25 powtórzeń. To mi tak fajnie wchodzi na całą górę pleców. I to by było na tyle. Dzięki wielkie. Hej!